Witajcie w kolejnym dwudziestym piątym już odcinku Wiadomości z Wielkiej Brytanii. Jak zwykle mam dla Was solidną dawkę informacji, ale zanim zaczniemy, to zwyczajowo zaproszę Was do zasubskrybowania, polubienia dzisiejszego odcinka, kliknięcia przycisku dzwoneczka i oczywiście jak zwykle pozostawienia komentarza. Zaczniemy od tego, że Home Office ogłosił stanowczo, że nie będzie żadnych ułatwień podróżnych dla młodszych obywateli Unii Europejskiej. Jak podaje The Standard, kwestia ułatwienia migracji młodych ludzi między Wielką Brytanią a Unią Europejską budzi coraz więcej emocji w politycznej debacie tutaj na Wyspach. Rząd jednak stanowczo odrzuca pomysł wprowadzenia specjalnego programu mobilności młodzieży, który umożliwiłby osobom poniżej trzydziestego roku życia łatwiejszy dostęp do pracy, nauki i życia po obu stronach kanału La Manche. I to mimo tego, że jeszcze dwa tygodnie temu przedstawiciele rządu wypowiadali się o tym pomyśle nawet dość pozytywnie. Liberalni demokraci, partia, która najgłośniej mówi o powrocie Wielkiej Brytanii do Unii Europejskiej, wskazują, że taki program byłby racjonalnym krokiem, który mógłby pobudzić brytyjską gospodarkę i stworzyć nowe możliwości dla młodego pokolenia. Podobne doniesienia pojawiły się już wcześniej w pewnych mediach, sugerując, że premier może rozważać tego typu inicjatywy w ramach negocjacji z Unią Europejską. Mimo to Yvette Cooper, szefowa Home Office, jednoznacznie odrzuciła te spekulacje, podkreślając, że priorytetem rządu jest raczej ograniczenie migracji netto. Choć obecny rząd stawia na poprawę relacji z Unią Europejską, to podkreśla, że nie zamierza wracać do jednolitego rynku, unii celnej ani swobody przepływu osób. W związku z tym jakiekolwiek sugestie dotyczące ułatwienia mobilności młodzieży między Wielką Brytanią a Unią Europejską spotkają się z oporem. Obecnie według przedstawicieli rządu Wielka Brytania musi przede wszystkim skupić się na kontrolowaniu własnych granic i zmniejszeniu liczby migrantów. Drugi temat, jaki dzisiaj dla Was mam, to troszeczkę z naszego polskiego podwórka. Aresztowano bowiem Polkę podającą się za Madeleine McCann, która stanęła następnie przed sądem w Leicester. dwudziestotrzyletnia Julia Wandelt, podająca się za Madeleine McCann, została aresztowana chwilę po wylądowaniu na lotnisku w Bristolu. Polkę oskarżono o prześladowanie rodziców zaginionej przed laty Madeleine.
Polka przyleciała, słuchajcie, do Bristolu z Wrocławia i miała spotkać się z przyjaciółką, gdy około godziny dwudziestej została otoczona przez funkcjonariuszy na oczach oszołomionych pasażerów samolotu. Jej około sześćdziesięcioletnia przyjaciółka, która pochodzi z Cardiff, również została zatrzymana za rzekome pomaganie i podżeganie Wandelt. Oba aresztowania zostały przeprowadzone przez policję Avon i Somerset w imieniu policji Leicestershire, gdzie mieszkają Kate i Gary McCannowie. Polka stanęła następnie przed sądem w Leicester, gdzie postawiono jej cztery zarzuty nękania wobec rodziców Madeleine, Kate i Jerego, przepraszam, McCannów, a także dwójki ich dzieci. Według prokuratury dwukrotnie naszła ich w domu w maju i grudniu zeszłego roku. Zarzuca jej się również, że wysłała do rodziców dziewczynki listy, zostawiała wiadomości na automatycznej sekretarce i komunikatorze WhatsApp oraz wysyłała wiadomości na platformie Instagram. Każdy z czterech zarzutów uporczywego nękania zagrożony jest karą do dwunastu miesięcy więzienia oraz grzywną. Wendel ma pozostać w areszcie do rozprawy, którą zaplanowano na siódmego kwietnia. Dla kontekstu muszę tutaj dodać, że Madeleine McCann zaginęła trzeciego maja dwa tysiące siódmego roku w czasie rodzinnych wakacji w Portugalii. Miała wówczas niecałe cztery lata. Jej zniknięcie stało się jednym z prawdopodobnie najgłośniejszych przypadków zaginięcia dziecka na świecie. Prowadzona przez wiele lat operacja policji w wielu krajach Europy niestety nie przyniosła rozwiązania zagadki. Brytyjska prasa przypomina, że Julia Wandelt stała się internetową sensacją w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku po tym, jak na Instagramie ogłosiła, że jest zaginioną i poszukiwaną od lat Angielką. Używała też konta na Instagramie o, o nazwie at I am Madeleine McCann, pomimo wyników testów D N A, które wykazały, że jest ona w stu procentach Polką. Wandelt udostępniła jednak w zeszłym tygodniu nowe wyniki D N A, które rzekomo wskazują, że jest spokrewniona z panem McCannem. Kobieta twierdzi także, że zostały te wyniki przekazane jakiemuś światowemu ekspertowi, już ja widzę, jaki to jest światowy ekspert spod Biedronki prawdopodobnie, który porównał je do badań kryminalistycznych odkrytych na miejscu zbrodni. Polka dodaje, że eksperci stwierdzili, że ma takie same oczy, zęby i głos jak Madeleine. No nie do końca jestem pewien, jak można sprawdzić, że ktoś ma taki sam głos jak czteroletnie dziecko i zęby również jak czteroletnie dziecko, które wtedy posiadało jeszcze mleczaki. No ale nieważne, zostawmy tą sprawę na boku, przejdźmy teraz do spraw finansów. Miał być spadek, a jest wzrost. Odczyt P K B w Wielkiej Brytanii okazał się wyższy niż przewidywali ekonomiści. O proszę bardzo, można, można, jak się chce, to wszystko można. Niestety, jednak dane z szóstej gospodarki świata nie napawają optymizmem. Zjednoczone Królestwo przez cały czas flirtuje z recesją, a produkcja przemysłowa drastycznie spada. Brytyjska gospodarka uniknęła recesji po niewielkim wzroście pod koniec ubiegłego roku. Zgodnie z najnowszym odczytem P K B Zjednoczonego Królestwa podniosło się o zero przecinek jeden procent w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ekonomiści spodziewali się tymczasem wyniku na poziomie minus zero przecinek jeden procent. Jednocześnie brytyjski Urząd Statystyczny szacuje, że pod koniec ubiegłego roku nastąpił niewielki spadek P K B per capita o około zero przecinek jeden procent. Produkcja przemysłowa Wielkiej Brytanii zmniejszyła się w ostatnim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o zero przecinek osiem procent. Branża budowlana zyskała pół procenta, a natomiast usługi wzrosły o zero przecinek dwa dziesiąte. Gospodarka wzrosła w grudniu po kilku słabych miesiącach, co przełożyło się na niewielki wzrost w czwartym kwartale właśnie ubiegłego roku. W całym kwartale wzrost usług i budownictwa został częściowo zrównoważony spadkiem produkcji. Najnowszy odczyt P K B Wielkiej Brytanii nie zmienia natomiast pesymistycznych prognoz na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Kraj dalej zmaga się z kryzysem budżetowym, rentowność brytyjskich obligacji skarbowych jest najwyższa od szesnastu lat, a deficyt fiskalny zdecydowanie przewyższa każdego w roku wzrost P K B tutaj w U K. Jednym słowem, dług się chwieje, a funt spada na dno jak kamień. dwa tysiące dwudziesty czwarty zakończył się dwiema obniżkami stóp procentowych dokonanymi przez Bank Anglii, który utrzymał je w grudniu na niezmienionym poziomie. Inflacja Wielkiej Brytanii podskoczyła w listopadzie do dwóch przecinek sześciu dziesiątych procent. Najnowszy odczyt za styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawi się dziewiętnastego lutego, o czym oczywiście Was poinformuję. Sam Bank Centralny Zjednoczonego Królestwa zmniejszył swoją prognozę wzrostu gospodarczego kraju o połowę, z półtora procenta do zero przecinek siedemdziesięciu pięciu dziesiątych. Ekonomiści zwracają uwagę, że do ewentualnych problemów Wielkiej Brytanii wkrótce mogą dołączyć jeszcze nowe amerykańskie cła. Najnowsze dane P M I wskazują na jedynie niewielkie odbicie na początku roku po dalszym spadku nastrojów przedsiębiorców w ostatnich miesiącach dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kolejną wiadomość, jaką dla Was mam, zacznę od zadania pytania. Czy powstanie mini NATO? Wielka Brytania wraz z Unią Europejską chcą bowiem wzmocnić obronę Starego Kontynentu. Oby tylko nie chcieli wzmacniać tego kosztem polskiego żołnierza i przypadkiem na polskiej ziemi, bo wiem, jak to zazwyczaj się wówczas dla nas kończy. Brytyjski premier Keir Starmer powiedział przywódcom Unii Europejskiej, że chce z nimi bardziej współpracować, aby wzmocnić obronność kontynentu, w tym zwiększyć współdziałanie w zakresie rozwoju technologii wojskowych i produkcji przemysłu zbrojeniowego. Starmer został zaproszony na kolację do Brukseli z udziałem dwudziestu siedmiu przywódców państw Unii Europejskiej, aby omówić relacje Unia Europejska-Wielka Brytania, przede wszystkim właśnie w obszarze obronności.
Jak podkreślił Reuters, po raz pierwszy brytyjski przywódca uczestniczył w takim spotkaniu od czasu opuszczenia bloku przez Wielką Brytanię w dwa tysiące dwudziestym roku. Podczas kolacji premier przedstawił pięć obszarów, w których Wielka Brytania i Unia Europejska mogłyby bardziej współpracować. Są to mobilność wojskowa i logistyka, ściślejsze współdziałanie w zakresie misji pokojowych, ochrona przed zagrożeniami i sabotażem, rozwój technologii wojskowej oraz przemysł. Nacisk na zacieśnięcie więzi bezpieczeństwa między Brukselą a Londynem pojawia się w momencie, gdy wiele krajów europejskich ocenia koszty zwiększenia wydatków na obronę w odpowiedzi na inwazję Rosji na Ukrainę. Według International Institute for Strategic Studies Wielka Brytania, która ma jedne z najsilniejszych sił zbrojnych w Europie, ponoć ma jedne z najsilniejszych sił zbrojnych w Europie, bo w tej chwili to nie jest tutaj zbyt ciekawe w tej kwestii, e, wyda w tym roku, słuchajcie, e, drugą co do wielkości kwotę na obronę w Europie po Niemczech. Premier wezwał przywódców Unii Europejskiej do wywarcia większej presji ekonomicznej na Rosję, by zdemontować maszynę wojenną prezydenta Władimira Putina. W Brukseli zapadła także decyzja, że dziewiętnastego maja w Wielkiej Brytanii odbędzie się szczyt Unia Europejska-Wielka Brytania właśnie poświęcony obronności. Następne, co dla Was mam, to informacja o tym, że wynajem krótkoterminowy winduje ceny i pustoszy Londyn pogrążony w kryzysie mieszkaniowym. Jestem bardzo ciekaw, cóż to za taka tęga głowa doszła do takich, słuchajcie, wniosków. Teraz nagle w Pałacu Westminsterskim ktoś odkrył, że prywatni landlordzi zabierają mieszkania, które mogłyby być potencjalnie wynajęte przez kancile na przykład za bardziej przystępne ceny. Działacze organizacji społecznych oskarżają tutaj właścicieli nieruchomości wynajmowanych krótkoterminowo o pustoszenie miasta po tym, jak okazało się, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jeden na trzydzieści dwa lokale mieszkalne w Londynie były wykorzystywane do tego właśnie typu krótkoterminowego najmu. Organizacja o nazwie London Renters Union stwierdziła, że to niedopuszczalne, aby tak wiele mieszkań było wykorzystywanych jako apartamenty wakacyjne, podczas gdy Londyńczycy stoją w obliczu bezprecedensowego kryzysu mieszkaniowego. Nowa analiza przeprowadzona przez agentów nieruchomości z firmy Savills, zlecona przez grupę dwunastu gmin centralnego Londynu, wykazała, że w ubiegłym roku w Londynie było sto siedemnaście tysięcy domów przeznaczonych na wynajem krótkoterminowy, co stanowi odpowiednik jednego na trzydzieści dwa domy w stolicy. Organizacja działająca na rzecz ochrony praw lokatorów i bardziej przystępnych cenowo mieszkań w Londynie zasugerowała, że jeśli właściciele nie chcą udostępniać tych nieruchomości jako przystępnych cenowo mieszkań dla najemców, to gminy powinny mieć możliwość i środki na ich zakup i przekształcenie w mieszkania socjalne. Wynajem krótkoterminowy względem brytyjskiego prawa wiąże się z wynajmem nieruchomości na mniej niż dziewięćdziesiąt nocy w roku.
W Londynie osoby, które chcą wynająć swój dom na więcej niż dziewięćdziesiąt nocy w roku, muszą najpierw uzyskać pozwolenie od miejscowego Urzędu Planowania Przestrzennego. Analiza przeprowadzona przez Savills wykazała, że ponad połowa, bo aż pięćdziesiąt dwa procent umów najmu krótkoterminowego w Londynie dotyczyła okresu dłuższego właśnie niż dziewięćdziesiąt dni, co rodzi obawy, że wielu właścicieli może łamać prawo. Nie może, tylko jestem pewien, że w stu procentach łamie prawo. Jak dalej czytałem, to dowiedziałem się, że problem ten jest szczególnie dotkliwy w dzielnicy Westminster, gdzie znajduje się ponad szesnaście tysięcy nieruchomości krótkiego wynajmu. Według lokalnych władz ponad połowa z nich jest dostępna dłużej niż przez dziewięćdziesiąt dni. Centralna dzielnica Londynu ma wystarczająco dużo ofert krótkoterminowych, aby stanowiły czterdzieści procent wszystkich nieruchomości w sektorze prywatnym. Dochód z tego rodzaju najmu w Westminster City szacuje się na czterysta pięćdziesiąt milionów funtów rocznie, co stanowi prawie osiemnaście procent całkowitego dochodu z prywatnego najmu w tej dzielnicy. No i wszystko jasne, mamona płynie do Skarbu Państwa, więc co będą zmieniali zasady? Nie stać się na wynajem w centrum? Wypad do szóstej strefy. Według Savills gospodarze posiadający ponad dwadzieścia jeden nieruchomości, dwadzieścia jeden nieruchomości mają dwadzieścia cztery procent całkowitego udziału krótkoterminowego najmu w Londynie. Ja bym chciał wiedzieć, ilu jest takich w ogóle, słuchajcie, majętnych ludzi tutaj, że posiada aż dwadzieścia jeden nieruchomości pod wynajem. Londyn ma również najmniej przystępne cenowo mieszkania, a koszt przeciętnego domu stanowi dwunastokrotność średniej pensji w porównaniu do ośmiokrotności w skali kraju. Prywatni najemcy w stolicy wydają również znacznie więcej, jedną trzecią, czyli trzydzieści pięć procent na czynsz, niż ich odpowiednicy w kraju, którzy wydają około jednej czwartej, czyli około dwudziestu sześciu procent. Obecnie trzysta tysięcy londyńskich gospodarstw domowych znajduje się na liście oczekujących na mieszkanie, a sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, czyli jeden na pięćdziesiąt jest bezdomnych. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o wiadomości z Wielkiej Brytanii, jakie dla Was przygotowałem. Będę koncentrował się teraz na, e, bardziej na informacjach zamiast na oprawie graficznej, ponieważ widziałem Wasze komentarze, że chcielibyście, żeby informacje były częściej, ale krótsze. Jak zwykle oczywiście zapraszam Was do subskrypcji, polubienia dzisiejszego odcinka, podania go dalej, tak aby jak najwięcej ludzi mogło mnie obejrzeć i oczywiście pozostawienia komentarza. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem na kanale Stacja Emigracja. Cześć!